Duży, piękny dom, wart kilka milionów złotych, położony w świetnej lokalizacji, zaraz obok plaży Jeziora Czorsztyńskiego z widokiem na Tatry. Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Dziurczak Michał, a dziś chciałbym Wam pokazać dom w Kluszkowicach, zatopiony w zieleni, w prestiżowej dzielnicy, zaraz obok plaży Jeziora Czorsztyńskiego. Jesteśmy w salonie, który został skończony w lekko skandynawskim stylu. Ma piękną, dużą kanapę, designerskie oświetlenie i piękne kolory. Dom jest z 2017 roku. Ma powierzchnię ponad 400 m2 i został wykończony w wysokiej jakości. Zobaczcie na tą dekorację na suficie. Mamy tutaj jeszcze fortepian z kominkiem, który w zimę będzie dawał nam przytulne ciepło i ogrzewał nas. A teraz przechodzimy do części jadalnej, w której mamy stół, piękne przeszklenia, a obok klimatyczną kuchnię. Zobaczcie, jak pięknie została zaprojektowana tutaj kuchnia. Meble zostały tutaj robione na wymiar, blaty są drewniane, a wyposażenie tej kuchni również stylowe. A obok salonu mamy główną sypialnię, w której jest piękne łóżko, równie designerskie oświetlenie. Mamy tutaj też garderobę z łazienką. Piękna klatka schodowa prowadzi nas na górę do części sypialnianej, w której mamy łazienkę oraz cztery duże, przestronne sypialnie.